Cześć, cześć, siemaneczko.
No. Elo, elo.
Elo, elo, 550.
Ta.
Dobra, jecham GB, co?
Jechanka B, tak. Easy B.
No jeden pierwszy jest.
Widzieli nas.
O nie.
Kurwa, jeszcze to. Ja.
No.
Patrzę plecy.
Fontan.
No dobra. Pojechali.
A.
Zielony jest tutaj blisko. Dwóch na CT.
Wo, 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 wo.
No nice.
MK, uważaj, idę do ciebie.
<laughs>
A jeśli chcesz uspa? Ty masz.
Nie, nie chcę od ciebie nie chcę.
No ja pierdzielę. Czemu?
Ja chcę.
Gdyby Niko był, to by Niko wziął.
A.
<laughs>
Chodźcie apsy, szybkie apsy.
Ja mida ściągnę. Ja mida tego ściągnę.
Idę z tobą.
Solo
Idź apsy, gościu.
No idę z MK. Kurwa, ładna.
Ten mida skoczył. Broją fulla, to może nie, to może jednak szybko, oni dojeżdżają.
Dobra, trzeba wejść.
Chodźmy mida, no mida może jechać. To apsy może nie. Go go go.
Jestem pałac jak coś.
Pałac, balkon, balkon.
Nie, konektor wyszedł, 13 mniej.
Oj, sorry. Pałace ma broń.
Kurwa.
Ale pięknie
Ale w
Prawo, lewo.
zjebany.
pizdę, bo ja nie miałem już nic co zrobić, bo z trzech stron mnie.
Kurwo jebana, ty! Czemu bani nie dostał? Ty, MK, ty w ogóle masz telefon włączony, czy co? Czy mi się wydaje?
Nie, a co się dzieje?
No bo jak mikrofon u ciebie przebija, to słychać te takie dźwięki telefoniczne.
Tak.
Takie jakieś chujwie.
No.
Jakbyś miał telefon włączony, z kimś rozmawiał, albo ktoś obok ciebie rozmawiał.
Chyba heada trzeba strzelić.
Może może ktoś.
Poważne rozmowy o gaz idą.
Nie cały czas, ale 3 razy słyszałem, albo 4 razy u ciebie to.
A, prawie dostał.
Banan.
Banan wszyscy, kuź, nie wiem.
Jak przyszedł?
Kurwa, nie dwóch.
Asty.
Jeszcze jeden banan.
No to jechał, plecy macie.
Aha. Blisko. Dwóch.
O ty kurwa, w plecy jeszcze.
No.
Ajajaj.
Ten w ogóle, ten gościu drugi miał 70 mniej. Kurde.
22 go trafiłem.
Kostal mówię 70 mniej.
A to nie tego.
Gramy?
Tak.
No przecież wiadomo, że gramy, no normalna rzecz, że gramy przecież. Człowieku, przecież to gramy po teraz, zawsze się gra. Teraz słyszałem. Tyt, dźwięk telefonu.
To nie umiem było. Ja nic nie mówię.
Raczej... No dobra.
Ja też to słyszałem, a nie wiem, co to było.
Też to słyszałem, więc to nie umiem było.
Okej. O!
To jest odcinek, no.
<laughs> Nic.
No.
No i chuj, znaczy dupa.
Ty to chyba od Dreycera było, ty jednak.
O, pakę, nie? No, ja.
Mid jest dwóch już. Dwie WP.
A kuku? Nie ma.
Wyszedł tam.
Rampa.
Kurwo. Jeszcze skacze, co za mało popierdolę.
Dwóch.
Mała. Trafiłem go WP-ą.
O ty kurwa!
A kuku?
<laughs> Hello, motherfuckers.
Siemanko.
Taka se historia.
Dawajcie, kupujemy, przecież nie będziemy grać eko, bez sensu.
<laughs> Taka se oto historia. No nie no, kupujemy raczej.
Ja bym zraszowała banana.
Jak żyć?
Pujemy? Nie, no gdzie?
Zawsze kupujemy, człowieku, w teraz się kupuje. Co to się gra eko, a...
Ja lubię tak.
Russian banany?
Au, au, au! Wsadzili mnie.
To ja zabiorę wam broń.
Ja miałam petkę.
Jeszcze jeden zakręt jest? Znaczy short.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Short i 1B, short B.
Gdzie?
No spokojnie, no
Blisko, blisko.
No blisko. Do lewej, do lewej, do lewej.
spokojny, uspokójmy. Uspokójmy, kurwa.
A nie ma za tymi?
Nie, cement nie.
Czekaj, żółty.
Dobra, chuj, ten sam spierdolił.
No, prawilne info.
Obiłam go.
Plantuj, czemu nie plantujesz, no co ty?
Myślałem, że nieważne.
Jebnij pakę w rybki. Jebnij pakę w rybki.
O kurwa, a jeśli weź się zamień. Albo to nie wiem, tam Dreycer, ktokolwiek chce grać z tym AWP, bo to przecież dałem na końcu mapy.
Masz.
Nie ma problemu.
Masz?
Ja mam.
Boiler. W boilerze jest chyba.
Ja pierdolę.
Chłop z diglem na balkonie. No boilerze.
Jezu.
Od longa jeden jest tam idzie.
Skanujcie tego smoka.
Boiler.
Palę boiler.
Możecie się zamienić IC?
Przeskoczył.
Bronią.
Minus pałace.
Jeszcze jeden wyszedł.
Bomba tam.
Tam przy drugich apsach.
Jest dywany dół.
Biblia leży.
Zabiłeś go? Nie.
Ja sobie z Biblii, a jest 300 jak coś site.
A jest, wiesz co, przy pace gościu jest.
Słyszałem.
Jest.
W smoku tu po prawej.
Mid jest, mid jest, na midzie jest, u siebie.
Na dole przed naprzeciwko nich.
A psy.
Boiler.
70 mniej ma.
Schodki.
Czasu nie mamy, by the way.
Idzie.
Ja pier... Jeszcze jeden jest gdzieś aparty, powinien być jeszcze jeden.
70 mniej. No, jest jak wygląda.
Zabiję go.
A, kurwa, szkoda.
No, szkoda, że ja to kurwa zjebałem. Tak bywa.
Ja teraz zjebałem, bo nie spojrzałem, ile mam ammo i kurwa chłopa nie zabijałem, bo mi się ammo skończyło.
Kurde. Żeby nie powiedzieć kurwa.
Jakby tamten nie uciekł z pałacu, to bym to wygrał, ale...
Ty w ogóle musiałeś się z tym minąć, bo ty biegłeś od boilera, on chyba pobiegł na tamtą stronę.
No, poszedł do...
Czekaj, robię
Ci pierdziele.
Boiler.
Nice.
Ale dobra, git jest. Elegancja.
Jak ty go zabijesz? Skąd? Dobra.
Long.
Pit. Pit i Sejta. Dwóch jest na. Picie ma połowę.
Idzie B, dobra.
Ja pierdolę, no musicie jebać we mnie
A jest, chodź na B.
Mhm.
kurwa tymi granatami.
Portal ma 50.
Chodź tymi ruinami.
Dwóch za przyjdzie, przyjdą.
Jedynki, dwójki.
Góra był.
No
Należy.
No i dwóch tu, no masz.
Paka przy trumnach.
Gdzie ty jesteś, Ice? Tam.
Kurwa.
Prawie.
Kosę dostał.
Zaraz przyjdzie, no. Będzie tutaj.
Panie będę wiedzieć. Będę wiedzieć.
Banan. Banan jeden.
I CT.
CT ostatni. Kosę ma. Po kosie znaczy.
Ma nóż w dupie.
Tu nie.
Jest kościół.
Nice. Nie wiem, co z tą myszką, jakoś sama strzela.
<laughs> I'm lock. Są oprogramowanie zewnętrzne. Tu się nazywa.
Nie, nie mam nic takiego.
Cicho, bo się wyda.
Apsy podjechał, apsy podjechał.
Ale mi
No nie, eko jakieś mają.
Co?
To samo dostałem.
Ała.
Tu nie jest jakiś żółty. Nie, pomarańczowy.
No idzie.
A w banie to ty byłeś.
Aha.
Dobra, ten coś rozkręcił, kurwa, nie?
Zdychaj tam.
Jeszcze boiler będziesz miał. Tam dwóch jest.
Ja jednego zabiłam.
B1, banan.
Dwóch B, jeszcze jeden B.
Tu i tu.
1B, 1A.
Mam cię, kurwa.
Tu po lewo, on jest obity chyba.
No nie wchodzę.
No Ruda, miałaś pewne info i tak rozjebałaś tą grę, bez sensu.
Znaj. Ale chłop co rozdał, nie?
A daj spokój, so close.
Trzeba było, kurwa, nie umierać. Do chuja pana.
Ale...
No ja zjebałem.
No właśnie, on zjebał, nie ja.
Chłop rozdał takie tapy, że to jest przegięcie, kurwa, nie?
Zamykaj.
Ja dostałem, później MK dostał.
Ja na schod, on jeszcze u mnie był, ze schodów schodził, nie? I dostałem w tym momencie.
Ty, aż mnie korci, żeby iść zajsem na B, ale nie no.
Nie, wypierdalaj na A.
<laughs>
Kto gra gdzie?
Ja powiedziałam jeszcze, zanim zaczęliśmy mecz.
No dobra.
B jest zajęty.
1 A, A. Kuje mi da.
Wziąłem.
A będą szli, to 100%. Chyba nie, żartowałem B.
I trzech.
Ło, jak mi wykur... Co?
On wleciał.
Uuu, lala.
I to przez błota, ty.
Basta.
Uuu,
Basta podjechał, jeden.
Ja już tam sobie biegnę. Gdzieś tam coś.
Basen.
O kurwa, laga miałem.
Raz, chuj!
Od banana ostatni.
Mam.
Side. Nie, nie side, sorry. Dobra.
Tak.
Ale miałem tam laga w ogóle. Kurwa, co jakieś lagi są, o co chodzi?
Boże.
Kurwa, ja tak spanikowałem.
Ta myszka.
Tego typu w ogóle wrzuciłem młota, wbiegł kurwa na mnie bezpośrednio. Chyba ten młotow nie wszedł, bo kurde. Bo nic nie zabrałem, żadnego gówna.
Tego to też nie wiem, tak za grubo, nie?
Jak wygracie w sajdzie?
Ja to tak różnie. To obojętnie.
Ja balkon co robię.
Pierdalaj.
Po głowie jest jeden.
Jeden. Leży. Bombę mam jak coś.
Patrz.
Mit, obity. Nie, nie jest obity.
Bity.
Obity.
<laughs>
Jednak obity.
Aj, aj, aj.
Ja mu lejta tam wrzuciłem i dostali pod nogi.
To mi tam dwa najdy rzuciliśmy.
Ta.
Także tego.
A jeśli ja palę na daleko, a ty pal na blisko.
To chodź MK, może ten, na daszek się rzuca, co?
Ja nie palę papierosów.
Rzutuję.
Uspokój się.
Na daszku będziesz?
Dobra, będzie na dachu. Będzie kurwa.
Ty będziesz na daszku?
Będzie gołębie kurwa, odpierdala.
Dobra.
Czekaj. Dwa.
O nie!
Nie wyskoczy tam.
No.
Ale mnie cofnęło.
Mów mi, kiedy będą wychodzić, ja będę strzelał do nich. Czyli w plecy.
I jo.
Jeżeli światłem muszę na pałac patrzeć.
Jest smoga na razie nie da.
61 mniej na midzie.
Praktycznie to możesz chyba cofnąć do się.
No ja idę no.
Nie potrzeba, nie potrzeba.
Bo on jest...
Palę ci pewnie.
Pilnujcie sobie A.
Gdzie on wyszedł?
Ja wiem, on po Mołotowie wychodzi, kurwa.
A.
Wyleży, stoi w Mołotowie i strzela się ze mną. Jeszcze jeden jest boiler, jeszcze jeden jest na pewno.
Puści, puści. Cisza.
Nie wpuścić.
Nie, jeśli zostań, zostań, nie ma nic. Sprawdź apsy. Racer.
Nie chcę pikować. No.
Cisza jest. Mogli cofnąć do ciebie, jeśli uważaj.
Jest jeden B? Dwóch.
Dwa, dwóch. Dawaj tak. Bity na szczęście.
Jeszcze dwóch.
Plecy za plecy.
Puszczam.
Biało mają, biało, zatrzymali się. Wjeżdża, wjechał, wjechał.
Czas, graby go.
Nice, git.
Gdzie jest chłop?
Dobra, zamyka, nie ma nikogo.
Gdzie jest chłop?
Plecy! Kurde!
Broń, broń, broń.
No, broni nigdzie.
To nie miejsce. Nie powiedz, nie powiedz.
Spierdalaj tam.
On ci z boilera wyszedł, nie?
O ty.
Ta, no chłop jak wziął Mołotowa, wychylił się, sprawdził, cofnął się, a i stwierdził, że jeśli się wychyli jednak.
Aha.
I w Mołotowie na kusaku, i 27 tylko zrobiłem, damage, rozumiesz?
Zwykła świnia z niego.
<laughs>
Chuj tam.
Nic coś.
Jest rampa.
Tunel.
No i po Mołotowie kolejny, zobacz, no.
Pałac. Gdzie został?
<laughs> Boiler wjechał, boiler, boiler, 50 mniej ma.
Dostałem smoła. Nie pamiętam, jak się nazywa ta miejsca.
Uważaj, Tracer.
Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic. O, apsy, apsy, balkon.
Ups. I short. Short, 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 widział cię już.
No wiem.
O kurde, nie!
Ja pierdolę, to się nie podkręcaj.
Ale zjebałem, przepraszam.
Nie no, to... Ja słyszę MK.
No i on, ale kurwa, mogłeś wychylić, zaskoczyć trzeba.
Ale nie podkręcaj. Ja muszę grać na swój sposób.
Aha, no dobra.
Nie podkręcaj go.
Teraz nie będę śmiał.
O kurwa, nie widziałem go. Jaki ślepy jestem.
Patrzę mu się na nogi.
Nie podkręcaj.
Przepraszam.
Nie podkręcaj mnie, mówię ci. Muszę grać po swojemu. Mówię ci.
No. Amen i chuj.
To jest tam myleniowe, tego nie pomalujesz, więc nie podkręcaj.
Jeden kill za mało po prostu.
Widzisz mnie?
Ja nie, I need.
Słyszę.
Może być famas.
Widzisz mnie?
Nie.
Mnie?
Dziękuję. To nie ja chciałem.
Czy ja pójdę mi da?
Ki.
Próbuję ściągnąć.
Ty Ruda nie masz, to nie, to masz, to tak to nie gra.
Jeszcze
To masz.
Czemu trzech na B? A dobra.
No bo Ruda nie ma broni.
Aha, fajnie.
Macie tu broń, jak chcecie.
No.
No. W B, A wchodzą jakieś.
O, no to biało, zajebiście. Dwóch longiem idzie.
Nawet trzech.
Biblia 1. Poszedł CT.
Że...
Z Biblii najgorszy. O kurwa, wiedziałem, że wyjdzie w końcu.
No i try. Dziwię tobie jedną myszką ruszyłeś teraz.
Mówisz? Nie, no nie mam nic odpalone.
I ty.
To było takie...
Gram kurwa tyle lat w tą grę, że raczej wątpię, żeby mi się chciało coś odpalać. Ja możliwe, że myszka jest bardzo strana już, bo mam tak straną podkładkę już i myszkę startą, że to jest przegięcie.
Chyba B pikuje.
No, przecież winny się tylko tłumaczy.
No.
No, a nie no, ja mam, przecież ja normalnie, że mam.
B piknę i zabiję i cofnę tak coś. Dobra.
Dobra, dostał, ale...
Middle. Rampen.
Środek jest balkon.
Mid na blisko. Jeden wjechał mi.
Oni wjeżdżają, dobra, A wjeżdżają. Shorta leci dwóch, opsy. Short ups.
Nie, pół piasek.
Ja pierdolę, jeszcze plecy miałem.
Okej.
Huh? Także tego. Mapa Tara, ewidentnie. Ewidentnie mapa Tara.
Dokładnie.
<laughs>
Już koniec? Tak szybko?
Nie no co, jeszcze wygrywamy, czy? Jeszcze mamy dwie rundki.
Już nie.
Na B to już nie wejdą ani razu.
Dobra. Idę polubię sobie, bo ja to nie byłem sobie normalnie. Idę do piaskownicy idę.
Dobra.
Ej, mid, to ci oni midem jadą, kurwa. Na samym środku są. Trzech.
Jechanka, longiem.
Pła.
Longiem, longiem.
To ci wjeżdża...
Nie. Longiem A wchodzą. Do, Biblia jest znowu, tak samo. Jeden Biblia leży.
Smoka mi dali, chyba na pewno, nie wiem.
Biblia jeszcze jeden. Po głowie jest Biblia.
Biblia.
20 HP ma.
Posłuchajcie.
I side.
Leży.
Leży.
Ty, kiedy oni weszli?
Na raz.
No jak mówiłem, że wchodzą longa, to mówiłem też.
Łakacza macie. Aha, to ja myślałem, że oni jeszcze są tam.
Jeszcze z mida rzuciłem wam info, kurwa.
Chyba smoka.
Nic nie było słychać od ciebie, Dreycer, ty w ogóle info nie dajesz.
To mnie podgłoś na tym spiku, bo to...
Ty w ogóle info nie dajesz, człowieku, od nic, nikt ci nie słyszy. Mówię ci.
Ja już wiesz.
Ja takie daję info, że aż moja rodzina nie słyszy nawet, dobra.
Przez to, że tutaj jest, wiesz, plus 18, to nie powiedział o tym ci dał.
<laughs>
Nie wiem, co ty w ogóle powiedziałeś teraz w tym momencie.
Wiecie. Weź tam piknik, cofnij.
No, flasha jeden.
Incendiary out.
Za mało, zajęcie.
Rampa.
Mogę ci flasha dać, jak chcesz, nie?
Nie, bo już w ławcach.
Nice, jeden. Tutaj.
Ej, my odpuściliśmy longa w ogóle.
A.
Mogę wam do B dojść.
Czekaj, ja wracam.
Jeden banan podszedł. Dwóch mam.
Rampa.
Dwóch mam. Zielony.
Smoka. Smoka raczej.
Smoki.
Dobra.
Jestem w sajdzie. Skitrałem się. Jest basen jest jeden.
Nie wiem, to.
Daj im.
Masz fontannie jednego.
Ja pierdolę, pod lufę. Ten, banan, ostatni banan.
Jest blisko, blisko jest. Easy, człowieku, to jest rozpierdol.
Ale jakie zamieszanie tym chłopom zrobiłem, bo ja wyskoczyłem przez smoka i...
Es, człowieku, tam nie ma opcji.
<laughs> Co ich w ogóle szok.
Tak jest. Ruda, zamykaj tam. Haha.
Nie, Ruda zamyka tylko ja.
<laughs> I się nie liczysz.
Co? No, ranga poszła. O.
Cześć, cześć, siemanko, lolo.